Sobota, 6 marca, 6:06. Przyjechałem dzisiaj zobaczyć, jak sprawuje się inspekt. I zaczynamy od testu wody. Miska Mikiego. Dobra, nawet nie chcę wyjść. Widać, że w środku jest płynna woda. Ale no, kawał lodu na powierzchni. Dobra. Teraz tak, na razie czekam, aż mi się termometr ustawi do temperatury otoczenia. To pewnie chwilkę zajmie, bo ma dosyć dużą tą kuleczkę, więc spora bezwładność. Teraz tak, tutaj na folii, na zewnątrz jest zamarznięte, nad lampą jest, znaczy nad zniczem jest ciepłe, rozmarznięte. Także tu jest super. Ok. I teraz najważniejsze. Niedobrze. Ok, zobaczmy tam dalej. Dobra. Ok. No jest tak. Kwiaty przy przedniej krawędzi mają zamarzniętą wodę. Czyli źle. Bardzo źle. Porzeczki, które są przy tylnej ścianie, czyli tej osłoniętej z boku kartonem, nie są zamarznięte. Dobra. Otwórzmy to. Mówi się trudno. Czyli tak. Tutaj woda nie zamarzła. Na podłodze nie zamarzła. Tu natomiast jest cienka warstwa lodu. Tutaj, o Jezu, też jest cienka warstwa lodu. Swoją drogą, czemu ten kwiatek ma aż tak dużo wody? Nie wiem, czy nie kapie z tej folii na dół. No, więc to wygląda w ten sposób. Dobra, zamykam. Może problem wynika z tego, że to jest bardzo z jednej strony, albo z tego, że nie ma właśnie kartonów na ścianie, a te kartony może sporo pomagają, ale z drugiej strony nie chciałem tutaj dawać kartonów, żeby nie zmniejszyć ilości światła, które dociera. Dobra, przesunę to bliżej w tą stronę.
No widzę, że na spodzie się robi warstewka lodu. Jednak. Dobra, zobaczmy, jak tam mój termometr. No niedobrze. Okej. Czyli zeszło mi do jakichś minus 3. Teraz go sobie dam do środka na gumeczce. Poczekam 10 minut, no i zobaczymy. Zaraz wracam. Hej. 6:20. Przygotowałem sobie paletkę. Z tego co widzę, znaczy tą górę paletki, z tego co widzę, ona powinna mi wejść do środka. Także zastanawiam się, czy nie dać jej na spód. Ona powinna się prawdopodobnie wesprze się na belkach tych bocznych i będzie powyżej gruntu, także będzie to też gdzieś podniesienie, bo prawdopodobnie od gruntu też mi idzie zimno. Ale dobra, zobaczmy, jak tam nasz termometr, który sobie wisi tutaj. Zaraz go wyciągniemy i zobaczymy, co tam nam wyszło. I wyszło nam bez większych zmian. Albo chodzi o to, że moje źródło ciepła nie jest aż tak wydajne i fakt, że otwierałem inspekt puścił zimne powietrze, które długo, długo się będzie nagrzewało. Albo jest po prostu niewystarczająco ciepło od jednego znicza, więc pytanie, czy nie zrobić tam, czy nie dać dwóch zniczy. Tylko musiałbym najpierw zrobić właśnie dekielek, żeby to ciepło nie biło prosto w folię i jej przypadkiem nie uszkodziło. Dobra, czyli co? Wyciągam wszystko i spróbuję włożyć tą paletkę, zrobić właśnie odstęp od ziemi. No i zobaczymy, czy to coś da. Prawdopodobnie jutro znowu przyjadę zmierzyć. Tym razem zostawię ten termometr, żeby no, cały czas był w środku. Dzięki czemu będę mógł zmierzyć to od razu. Zwłaszcza, że jutro też jest minus 6, czyli temperatura zbliżona. Martwi mnie to, że kwiatki od tej strony właśnie złapały, zamarzła im woda. I w ogóle widzę, że sporo wody tam przybyło i to raczej nie jest to, co ja podlałem. A kurczę, aż tyle z folii by nakapało? No nie wiem. Chyba że skrapla się po daszku i w końcu spada tam, no bo gdzieś musi.
Bonus. Znalazłem pierwszy kwiatek. Ok, wszystko zrobione. Paletka włożona, także mam teraz odstęp od spodu. Rośliny dałem trochę bliżej. Nieużywane doniczki są na boku. Zakładam, że w ciągu roku, znaczy gdzieś tam w maju, będą przymrozki -2, a nie tak jak dzisiaj. Jeden problem, widzę, że nie do końca cały wosk, znaczy ten wkład olejowy mi się wypala po bokach. Prawdopodobnie chodzi o to, że puszka ma za mało otworów i po prostu jest słabszy płomień przez to. No nie wiem, to no widać, że teraz nagle się podniósł, także muszę to przemyśleć. Na razie zostawiam tak. Jak wymyślę, jak to zrobić, to wstawię nowy. Natomiast na pewno chciałbym dać dwa znicze, nie jeden, bo wydaje się to niewystarczające. Dobra, jeszcze włożę termometr. Aha. Tym razem chyba już go nie będę wieszał, tylko po prostu go położę tutaj na doniczkach. No tak, no jest tam jakieś -4, czyli temperatura zewnętrzna. Okej. Teraz sobie to zamkniemy. Okej. Dobra. Zamknięte. Poprzestawiane. Także na dzisiaj koniec. Zamarzam i uciekam. Zresztą Mikuś się bawi. Dobra, dzięki, cześć.